Felcia Sowa. Kiedy w końcu będzie zima? Felcia Sowa to dziewczynka wesoła, ciekawa świata, wrażliwa, ale także odrobinę niecierpliwa. Pewnego dnia mama wyjęła z szafy i przygotowała na wieszakach przy drzwiach zimowe ubrania Felci i jej siostrzyczki Frani. Ciepłe kurtki, czapki, szaliki i rękawiczki. Mama wytłumaczyła Felci, że zaczyna się nowa pora roku, zima, a niedługo może spaść nawet śnieg. Dlatego potrzebują mieć przygotowane ciepłe ubrania i odpowiednie buty, czyli śniegowce. Felcia od tego momentu zaczęła z wytęsknieniem oczekiwać pierwszych białych płatków śniegu. Była bardzo ciekawa, kiedy zima przyjdzie, jak dużo będzie śniegu oraz kiedy w końcu będzie mogła przetestować swoje nowe sanki. Każdego dnia wyglądała z nadzieją przez okno, ale zima w tym roku jakoś się ociągała z przyjściem. Kiedy w końcu spadnie śnieg? Pytała rodziców Felcia. A gdy słyszała, że musi się uzbroić w cierpliwość, mówiła z oburzeniem. Ale ja bym chciała już! Chcę na sanki albo ulepić bałwanka. Pewnego razu mama wytłumaczyła Felci: kochanie, śnieg pada zimą, ale nie zawsze wtedy, kiedy tego chcemy. To część natury, na którą nie mamy wpływu. To trochę jak z kwiatkami, które rosną wiosną, albo liśćmi, które spadają jesienią. Natura ma swoje własne zasady, a my musimy poczekać cierpliwie na kolejną porę roku. Natomiast tata opowiedział Felci, że śnieg pada wtedy, gdy temperatura na dworze jest w okolicy zera stopni. Od tego momentu Fela codziennie pytała rodziców, jaka jest temperatura na dworze. Pewnego dnia mama zaproponowała Felci, żeby zrobiły zimowe dekoracje, aby przygotować pokój Felci na zimę. Zrobiły razem śliczne śnieżynki z papieru. Felcia bardzo się cieszyła, że może je sama powycinać nożyczkami.
Mamo, czy jutro już spadnie śnieg? Zapytała Fela z nadzieją w głosie przed snem. Kochanie, wiem, że już nie możesz doczekać się zimy. Przeglądałam dziś prognozę pogody i jest duża szansa, że już za kilka dni spełni się twoje marzenie o śniegu. A tymczasem, jeśli będziesz chciała, to jutro możemy z mąki i kilku innych składników zrobić własny śnieg. Co ty na to? Tak, chcę, odpowiedziała Fela ziewając. Kilka dni później, gdy Fela była w przedszkolu, pani Ula, jej nauczycielka z przedszkola, ogłosiła, że ma dla dzieci niespodziankę. Wszystkie dzieci spojrzały na nią z zaciekawieniem, a pani Ula z uśmiechem powiedziała: Kochani, spójrzcie przez okno, pada śnieg! Felcia nie mogła uwierzyć własnym oczom. Nareszcie, tak bardzo na to czekała. Wszystkie dzieci podbiegły do okien i z zachwytem patrzyły, jak małe białe płatki opadają na ziemię, tworząc przepiękny biały dywan. Felcia była bardzo szczęśliwa i nie mogła się doczekać, aż wróci do domu i będzie mogła przetestować nowe sanki. Po drugim daniu pani Ula powiedziała, że tata już czeka na Felcię w szatni. Fela zabrała swój plecaczek, pożegnała się z koleżankami i kolegami i pobiegła z radością do taty. Tato, pada śnieg! Tak, Kruszynko, wiem. I mam dla ciebie niespodziankę. Jaką, tato? Zobaczysz na dworze, powiedział tata i puścił do Feli oczko. A pójdziemy dziś na sanki, tato? Proszę, proszę, proszę! Nalegała Fela. Tata tylko się uśmiechnął i powiedział: Być może, a teraz ubierzmy się ciepło, bo na dworze jest naprawdę zimno. Fela ubrała kurtkę, spodnie od kombinezonu, czapkę, szalik i oczywiście ciepłe rękawiczki. Gdy wyszli na dwór, okazało się, że są tam mama, Frania i... Sanki! Krzyknęła Felcia z radością. Cześć, kochanie! Czy masz ochotę na zimowy spacer? Zapytała mama. Tak, tak, tak! Odpowiedziała z entuzjazmem Fela.
Ruszyli razem do parku. Śniegu napadało już całkiem sporo, ale nadal pięknie prószył. Frania ułapała na rękawiczki płatki śniegu i śmiała się, gdy opadały jej na nos. Dla Frani śnieg był zupełną nowością. W zeszłym roku była jeszcze bobaskiem, który siedział w wózeczku. A teraz mogła biegać za Felcią i poznawać wszystkie uroki zimy. Dziewczynki zaczęły lepić kulki ze śniegu, a potem rzucały śnieżkami do celu. Feli nawet udało się trafić w drzewo stojące całkiem daleko od niej. Później całą rodziną postanowili ulepić bałwanka. Felcia opowiadała Frani, co potrzebują do bałwanka. Franiu, potrzebujemy kamyczków na oczka i gałązek, z których zrobimy bałwankowi ręce. Tylko z czego zrobimy nos? Zastanawiała się Felcia. Pamiętała, że bałwanki mają zazwyczaj marchewkowy nos. Chyba coś na to poradzimy, powiedziała mama i zaczęła grzebać w swojej torebce. A po chwili wyjęła marchewkę. Tak myślałam, że to może nam się dziś przydać. Gdy bałwanek był już skończony, dziewczynki z dumą podziwiały swoje dzieło. Mama zrobiła dziewczynkom pamiątkowe zdjęcie z bałwankiem. A później tata zaproponował. Kto ma ochotę na małą przejażdżkę? Ja! Zawołała Felcia, a Frania zaraz za nią zaczęła się wspinać na sanki. Ho, ho, ho! Zaśmiał się tata. Chyba tu się razem zmieścicie, tylko musicie się mocno trzymać. Dziewczynki usadowiły się razem w sankach. Starsza siostrzyczka objęła mocno młodszą w pasie i powiedziała: Będę cię trzymać, Franiu, żebyś nie spadła. Tata ostrożnie zaczął ciągnąć sanki, a dziewczynki śmiały się i cieszyły wspólną przejażdżką. Później jeszcze na zmianę raz Felcia i raz Frania miały okazję przejechać się same. Felcia nawet bardzo szybko, bo jest już dużą i odważną dziewczynką.
Gdy wracali po zimowych zabawach do domu, Felcia podziwiała świat pokryty białym puchem i czuła, że to najpiękniejszy widok, jaki kiedykolwiek widziała. Jak z prawdziwej bajki. W domu, gdy rodzina siedziała przy stole popijając ciepłą herbatkę i zajadając domowe ciasteczka, Felcia z uśmiechem wspominała cały dzień. Była szczęśliwa, że w końcu doczekała się śniegu i że spędziła wspaniałe popołudnie na zimowych zabawach z mamą, tatą i Franią. Kilka dni później podczas zabawy w domu Felcia zapytała: Mamo, a kiedy będzie lato? Po zimie będzie wiosna, a po wiośnie lato. A dlaczego pytasz? Czy zima ci się już znudziła? Zapytała mama. Zima jest super, ale już nie mogę doczekać się, aż będziemy mogli pojechać nad morze i kąpać się w wodzie. Wtedy mama spojrzała na nią z uśmiechem i powiedziała: Felciu, pamiętasz, jak rozmawiałyśmy o tym, że natura i pory roku to coś, na co nie mamy wpływu i trzeba czasem troszkę poczekać? Tak, ale ja nie lubię czekać. Rozumiem. Też tak czasem mam, powiedziała mama. A później dodała: Jednak cierpliwość to taka super moc, którą każdy z nas ma. Przypomnij sobie, jak czekałaś na śnieg, a później jaką czułaś radość, gdy wreszcie spadł. Kiedy jesteśmy cierpliwi, potrafimy cieszyć się rzeczami jeszcze bardziej, kiedy już nadejdą. Felcia kiwnęła głową. Uśmiechnęła się do mamy i powiedziała: Wiesz, mamo, chyba masz rację. Czekanie na śnieg było trudne, ale gdy wreszcie mogłam bawić się na dworze, było naprawdę super. No widzisz? Teraz musimy nacieszyć się zimą i śniegiem, żeby tak bardzo nie tęsknić za tym później przez cały rok. Mama przytuliła Felcię, a dziewczynka poczuła się dumna, że ma taką super moc. Postanowiła, że będzie ją ćwiczyć, czekając na kolejne fantastyczne przygody.
Jeśli spodobała Ci się ta audiobajka, zostaw po sobie komentarz i lajka, a także zasubskrybuj mój kanał Mama z Bajki i bądź na bieżąco. Do usłyszenia!